Hej, w końcu na starych śmieciach, co? Słuchaj, Tony, wiem, że dużo zrobiłeś dla rodziny. I wiem, że przez to musiałeś się jakiś czas ukrywać. Wiem lepiej, będzie jeśli na razie nie będziesz szaleć, co? Vincenzo się toba zajmie. Jeśli będziesz potrzebował forsy, wal do niego. Potrzebujesz roboty, on ci ja załatwi. Czego chcieć więcej? Nawet mój syn nie ma tak dobrze. Ale panie Leone, myślałem, że zasługuje na więcej ze względu na przeszłość. To znaczy zrobiłem wiele dla rodziny. A teraz mam się słuchać tego, tego, tego. To po prostu niesprawiedliwe. Tony, wiem, co zrobiłeś i nikt nie jest ci bardziej wdzięczny za wszystko niż ja. Ale pomysł, że tu wejdziesz i zaczniesz kwestionować moje decyzje, jest trochę nie na miejscu. Capiche. Rozumiem, szefie. Więc jeśli będziesz czegoś potrzebować, wpadnij do Vincenzo na Nabrzeże Atlantyckie. On się toba zajmie. Co niewinnie? Oczywiście, szefie. Wszystko, co powiesz. Powiem ci coś. Możemy teraz tam jechać.